Wałbrzyski P W S Z znalazł się na drugim miejscu w Polsce pod względem ilości pozyskanych środków z programu Erasmus wśród państwowych wyższych szkół zawodowych. Dzięki tym funduszom studenci odbywają nauki i praktyki w takich krajach jak Grecja, Portugalia, Turcja, a nawet Malta.
W roku akademickim dwa tysiące dziesiątym jedenastym udało nam się zrealizować mobilność studentów w liczbie około czterdziestu studentów. Dokładnie trzydzieści dwie osoby skorzystały z możliwości wyjazdu na studia, na semestr bądź cały rok akademicki. Natomiast sześciu studentów turystyki i rekreacji skorzystało z wyjazdów w ramach programu Erasmus na praktyki zagraniczne, w tym przypadku na praktyki w Grecji.
Wałbrzyski P W S Z uczestniczy w sztandarowym programie Unii Europejskiej w dziedzinie edukacji od roku akademickiego dwa tysiące siódmego dwa tysiące ósmego. Dzięki temu możliwa jest nie tylko wymiana studentów, ale także kadry wykładowców z europejskich uczelni.
Myślę, że nie ma takich bardzo, bardzo wielkich barierów językowych, bo, bo trochę mówię po polsku i mówię po angielsku. A więc kiedy, kiedy byłem tu wiosną, to wtedy miałem wykład, ale ten wykład był, był już przygotowany w języku angielskim, a więc miałem jego w języku angielskim. Ale te, teraz to, to też, też jest możliwe, żeby zrobić coś w języku polskim.
Wałbrzyscy studenci mają okazję skorzystać z wyjazdów do partnerskich uczelni z zagranicy. Na miejscu nie tylko odbywają praktyki i biorą udział w zajęciach w swoim kierunku, poznają również kulturę i historię innych krajów, nawiązują nowe kontakty oraz uczą się obcego języka. Skorzystanie z programu Erasmus może zaprocentować zatem w dalszej karierze zawodowej.
No, na początku byłem jako Erasmus w Turcji e, na pół roku. Następnie wróciłem do Wałbrzycha i po pół roku wyjechałem do Grecji na praktyki zawodowe. E, Wspomnienia są naprawdę niezapomniane, także mam nadzieję, że do końca życia będę to pamiętał i polecam wszystkim.
Jest to niezwykła przygoda, niezwykłe doświadczenie. Tok nauczania, system nauczania jest całkowicie inny, ale jest bardzo interesujący i naprawdę wciągający. Do szkoły chodziło się z przyjemnością. Naprawdę, bardzo lubiłam tam spędzać czas. Jest to trochę bardziej jak po naszemu, kolokwialnie, na luzie, ale naprawdę, oczywiście profesorowie są wymagający, ale potrafią te wymagania przekazać w taki sposób, że studenci czują, nie czują takiej presji.
Jak kogoś poznamy ciekawego, to możemy do kogoś później pojechać, odwiedzić go, mieć jakiś plan na wakacje, gdzieś jakąś pracę po prostu sobie załatwić w jakimś innym kraju. Nauczyciele, jeżeli mamy dobry z nimi kontakt, tam mogą nam pomóc w późniejszych latach, jeżeli chodzi o magisterkę. Także jest to szansa.
W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w tym semestrze nauki pobiera również trzech studentów z partnerskiego uniwersytetu w Turcji. Osoby, które korzystają z programu Erasmus, otrzymują wsparcie finansowe w formie stypendium, mają zagwarantowane akademiki lub mieszkania. Z kolei podczas odbywania praktyk otrzymują bezpłatne wyżywienie oraz noclegi u pracodawcy.